Każdy, kto pojawił się w weekend na katowickim rynku, przecierał oczy ze zdumienia, bowiem w sercu miasta stanął pomnik Adama Mickiewicza, symbol Krakowa. Była to co prawda replika przygotowana przez krakowski Teatr Groteska, ale wrażenie na mieszkańcach robiła niesamowite.
To jest rewelacja.
Podoba się. Fajny.
W pierwszej chwili wydawało się, że to prawdziwy pomnik. Dobrze, że nie wchodziłam, nie dotykałam, bo być może coś delikatnego jest.
Całe zamieszanie to akcja promocyjna czwartej edycji Międzynarodowego Festiwalu Formy Materia Prima, która rozpocznie się 18 lutego w Krakowie.
Przyjeżdżają najznakomitsze teatry formy z całego świata do Krakowa i serdecznie zapraszamy na festiwal do nas.
Aż z Krakowa zapraszać Katowice to piękne.
Pomnik Mickiewicza to część akcji performatywnej pod tytułem Artyści na cokoły.
Chcemy wyłonić 5 artystów polskich, którzy zdaniem nas wszystkich, czyli uczestników plebiscytu, który trwa przy okazji podróży Mickiewicza po kraju, powinni znaleźć się na cokołach, powinni znaleźć się w rotacyjnej galerii pomników artystów polskich. I taka rotacyjna galeria, naszym zdaniem, powinna jeździć po kraju tak, jak jeździ nasz Adam Mickiewicz i przypominać nam wszystkim, co znaczy sztuka wysoka, jakie jest jej znaczenie w naszym życiu.
Przy pomniku stanęła urna, do której można było wrzucać kupony z nazwiskami artystów, którzy powinni trafić na cokoły.
Wśród tych osób, które biorą udział w losowaniu, w wypisywaniu tych kuponów, będzie rozlosowana nagroda główna, czyli wstęp na festiwal Materia Prima.
Katowiczanom statua na tyle przypadła do gustu, że pojawiły się głosy, aby na miejscu repliki powstał prawdziwy monument. Pytanie, z czyim wizerunkiem?
Myślę, że ludzi, którzy się zasłużyli dla Śląska, którzy się bardziej z Katowicami kojarzą, ale no, Mickiewicz jest nasz ogólnopolski, więc jak najbardziej bym go w Katowicach widziała.
Wieszczów narodowych z literatury, chociaż tak na...
Przede wszystkim, no. No Mickiewicz jak najbardziej tutaj pasuje.
Więc nikt mi Chopin.
No.
Kazimierz Górski, Władysław Anders. Bo na przykład tacy ludzie, którzy prowadzą kraj do zwycięstwa, to mi się bardzo podobają.
Miło nam to słyszeć, że tego typu wydarzenie, na które my chętnie zgodziliśmy się, spotkało się z ciepłym przyjęciem mieszkańców.
Przypominamy, że festiwal Materia Prima w Krakowie rozpocznie się 18 lutego, a głosy w plebiscycie Artyści na Cokoły można oddawać poprzez internet na stronie www.materiaprima.pl.